Dzień dobry Państwu, Zbigniew Kękuś. Po pierwsze Polak. Odcinek 599, jego streszczenie, kadry prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska, Rafał Brzoska. Moje przesłuchanie 16 czerwca bieżącego roku, godzina 16:00 w Komisariacie Policji 4 w Krakowie w sprawie o podejrzeniu popełnienia przez Rafała Brzoskę w okresie od dnia 18 grudnia 2013 roku do co najmniej 18 lutego 2016 roku przestępstwa z artykułu 296 paragraf 1 i paragraf 2 kodeksu karnego, ewentualnie także paragraf 3 kodeksu karnego. Motto pierwsze. Każdego miesiąca Temida w Polsce śle do obywateli oraz innych polskich instytucji ponad 4 miliony listów i paczek. Za dwuletni kontrakt PGP zażądała ponad 84 miliony złotych mniej niż Poczta Polska. W Szczecinie sąd właśnie pokusił się o pierwsze statystyki. W styczniu wysłał ponad 40 tysięcy listów z potwierdzeniem odbioru, czyli z tak zwaną zwrotką, ale dostał zaledwie 10 tysięcy potwierdzeń. Wiele spraw spadła przez to z wokandy, bo sędziowie nie mieli pewności, czy strony zostały powiadomione o terminie rozprawy. W Warszawie również nie jest lepiej. To artykuł z Newsweeka z 17 lutego 2014 roku. Pełnomocnik spółki Polska Grupa Pocztowa co prawda działał w określonym celu będącym znamieniem występku z artykułu 297 paragraf 1 kodeksu karnego, chciał bowiem wygrać postępowanie przetargowe i uzyskać dla spółki PGP zamówienie publiczne ZP 14/2013, ale jednocześnie mógł być obarczony określonym defektem intelektualnym, który powodował, iż pozostawał on w nieświadomości co do nierzetelności oświadczenia, jakie w postępowaniu ZP 14/213 złożył i podpisał, przytacza dziennikarz. I to fragment z artykułu z Gazety Wyborczej dedykowany temu, co nam przygotował milionom Polaków biznesmen Rafał Brzoska u progu swojej kariery, na potrzebę jego pierwszego wielkiego biznesu. Proszę Państwa, zamieszczę ten odcinek PPP na mojej stronie internetowej, Po Pierwsze Polak. I wracam w związku z tym, uprzedzam, że będę przesłuchiwany w poniedziałek 16 czerwca w sprawie tego pana z mojego zawiadomienia w Komisariacie Policji 4 w Krakowie, stąd króciutko przypomnę, o czym było obszernie w moich poprzednich materiałach. Proszę Państwa, co najważniejsze w biznesie liczby. Tego artykułu jeszcze o biznesie pana Brzoski z 2013, a później w 2013 roku były umowy podpisane, pan Brzoska wygrał przetarg, a później 2014, 2015, początek 2016 roku jego realizacja, liczby, statystyki, dane. W Newsweeku pocztowa samoobsługa, czyli InPost doręcza A ruch gubi. I zaczyna się, proszę Państwa, od tego, czego ja sam doświadczałem w tamtych latach 2014-2015, to jest artykuł z początku 2014 roku. Zatem w jaki sposób świadczył, jakiej jakości usługi świadczyła nam PGP z wykorzystaniem swoich podwykonawców, to znaczy InPostu, ruchu, sklepów mięsnych z rybami itd. W saloniku ruchu ekspedientka wręczyła mi 3 koszyki z korespondencją sądów. Niech pan sam szuka tego listu, ja muszę obsługiwać innych klientów. Westchnęła i odwróciła się do mnie plecami. Zostałem sam z górą urzędowej korespondencji sądów i prokuratur. Mogłem otworzyć każdy list, podrzeć, wsadzić do kieszeni. I to również moje doświadczenie, proszę Państwa, ja odbierałem przez 2 lata przesyłki listowe w dwóch kolejno kioskach ruchu i w dwóch sklepach z artykułami papierniczymi, z zabawkami. W dodatku jeden, poza tym, że miał w swojej ofercie artykuły papiernicze, zabawki, to miał również i kwiatki. Liczby. Są wśród nich przesyłki ważne, jak na przykład zawiadomienia o terminie rozprawy z żądaniem potwierdzenia odbioru i niezwykle ważne choćby akta sądowe, które nie mogą zginąć ani dostać się w niepowołane ręce. Do końca ubiegłego roku zajmowała się tym Poczta Polska, państwowy moloch logistyczny, który w całym kraju ma blisko 8 tysięcy placówek od centrum Warszawy po Puszczę Białowieską i armię 26 tysięcy listonoszy. Z takim zapleczem firma bez trudności zgarniała dotychczas wszystkie zlecenia na obsługę pocztową wymiaru sprawiedliwości. I ktoś, proszę Państwa, wtedy postanowił, nie wiem, czy to była sama decyzja samego Jarosława Gowina, czy też jak ktoś inny, może jakieś inne gremium. W każdym razie od decyzji Jarosława Gowina wszystko się zaczęło. Zorganizowano przetarg. Przetarg, który prowadziła grupa zakupowa Sądu Apelacyjnego w Krakowie, a w ostateczności przystąpił, podpisawszy umowę również prokurator generalny. W efekcie przesyłki listowe polecone z sądów i prokuratur zaczęły być dostarczane przez PGP z jego podwykonawcami wspomnianymi przeze mnie wcześniej. Dobra pasa skończyła się pod koniec ubiegłego roku, kiedy kontrakt zwinęła jej sprzed nosa maleńka polska grupa pocztowa. Własność jeszcze mniejszej spółki zarejestrowanej na Cyprze w celu optymalizacji podatkowej. Za dwuletni kontrakt PGP zażądała ponad 84 miliony złotych mniej niż Poczta Polska. Monopolista desperacko próbował jeszcze zawalczyć o zamówienia warte około 500 milionów złotych. Skoro, proszę Państwa, miesięcznie wchodziło w grę około 4 milionów przesyłek, przetarg obejmował okres dwuletni, zatem mówimy o około 100 milionów łącznie przesyłek. PGP zaproponowała, najważniejszym kryterium były pieniądze, była cena, PGP zaproponowała atrakcyjne warunki, wobec tego PGP została uznana zwycięzcą. No i zaczęło się, proszę Państwa, media donosiły. W Szczecinie sąd właśnie pokusił się o pierwsze statystyki. W styczniu wysłał ponad 40 tysięcy listów z potwierdzeniem odbioru, czyli z tak zwaną zwrotką, ale dostał zaledwie 10 tysięcy potwierdzeń.
Wiele spraw spadła przez to z wokandy, bo sędziowie nie mieli pewności, czy strony zostały powiadomione o terminie rozprawy. W Warszawie również nie jest lepiej. Stołeczny Sąd Okręgowy, który w zeszłym roku otrzymywał zwrotki średnio po 3 dniach od wysłania listu, od stycznia czeka na to samo jakieś 10 dni dłużej. Proszę Państwa, to był wielki skandal. Sprawą zajmował się Urząd Komunikacji Elektronicznej, sprawę badało CBA, sprawę badała prokuratura, sprawą zajmowała się również Najwyższa Izba Kontroli. O tym szeroko było w moich poprzednich materiałach. Postępowanie prowadziła prokuratura okręgowa w Krakowie. I jakie stanowisko w ostateczności prokuratury? Czy doszło do popełnienia przestępstwa? W czym była rzecz? Firmy, które uczestniczyły w przetargu, powinny posiadać wystarczającą liczbę placówek pocztowych, czyli placówkę pocztową w każdej gminie. PGP miał swoich, jak informowały media, 180 placówek. Poinformował organizatora przetargu, że podwykonawcą będzie InPost. InPost też miał niewiele placówek, wobec tego zawarł umowę z innym podwykonawcą, Ruchem. Ruch udostępnił swoich ponad 5000 kiosków Ruchu. W dwóch spośród nich ja odbierałem przesyłki i no proszę Państwa, zaczęło się coś, co umownie można nazwać, jak to tutaj przedstawiono, nie używając tego określenia, jazdą. Prokuratura zastanawiała się, czy doszło do popełnienia przestępstwa i jakie kuriozalne stanowisko prokuratury. Przypomnę, bo też było w moich poprzednich materiałach. Rafał Brzoska spiera się z dziennikarzami Gazety Wyborczej o tekst na temat przetargu na obsługę korespondencji sądowej. Uznała, że nie. Dlaczego? Pełnomocnik spółki Polska Grupa Pocztowa co prawda działał w określonym celu będącym znamieniem występku z artykułu 297 paragraf 1 kk, chciał bowiem wygrać postępowanie przetargowe i uzyskać dla spółki PGP zamówienie publiczne ZP 14/2013, ale jednocześnie mógł być obarczony określonym defektem intelektualnym, który powodował, iż pozostawał on w nieświadomości co do nierzetelności oświadczenia, jakie w postępowaniu ZP 14/213 złożył i podpisał. Proszę Państwa, sposób procedowania, kolejność działań jest zupełnie inna niż powinna być w oparciu o przepisy prawa, bo w pierwszej kolejności należało przedstawić zarzuty, tak z reguły postępują prokuratorzy, i dopiero sprawdzić, czy aby osoba wskazana jako sprawca przestępstwa nie posiadała tego defektu intelektualnego, na który powołał się, czy też powołała się prokurator z prokuratury okręgowej w Krakowie, uznając, tak wynika z tego artykułu, że w ogóle nie będzie prowadzone postępowanie. Zatem My, klienci, biegaliśmy po kioskach ruchu, jak podawała NIK, sądom, Najwyższa Izba Kontroli, sądom groził paraliż. Zresztą przedstawiono w tym artykule, który prezentowałem przed chwilką, co się działo. Na 40 tysięcy wysłanych przesyłek tylko 10 tysięcy zwrotek wróciło, to znaczy one pewno później jeszcze też przyszły. Tyle tylko, że jakie były tego skutki. Proszę Państwa, PGP zaproponowała cenę 84 miliony niższą niż Poczta Polska. 84 miliony przy 100 milionach przesyłek to znaczy, że to była cena o 84 grosze niższa na jednej przesyłce. No ale trzeba by policzyć, jakie były koszty ponoszone przez sądy, przez prokuratury. Już nie mówię o kosztach społecznych, tych, które myśmy ponosili. Ja na przykład zamiast odbierać przesyłki listowe polecone w urzędzie pocztowym, do którego mam, myślę, że nawet mniej niż 200 metrów, to był taki czas, że biegałem no dobrych 5 kilometrów do oddalonego sklepu z zabawkami, artykułami papierniczymi i kwiatkami, gdzie przesyłki listowe polecone leżały na półce w skrzynkach i gdyby nie pilnowała, gdyby nie spojrzała osoba z obsługi, to można było sięgnąć przez lady i po prostu wyciągać sobie z tych pudełek. Tak to wyglądało. Jeśli zatem na jednej przesyłce organizator przetargu uznał, że Skarb Państwa zarabia 84 grosze, no to jeśli dlatego PGP wygrało ze swoimi podwykonawcami, no to trzeba by policzyć, jakie koszty źle doręczonej, niedoręczonej, zagubionej przesyłki w ostateczności ponosiły sądy. Każdy sąd i każda prokuratura. Czy aby to na pewno było opłacalne? Proszę Państwa, z tych przyczyn i z innych, które prezentowałem w poprzednich PPP dedykowanych temu przetargowi, tym oto pismem z 31 marca 2025 roku skierowanym do młodszego inspektora Krzysztofa Martki, komendanta Komisariatu Policji 4 w Krakowie, złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przez założyciela i prezesa zarządu Integer.pl i InPost Spółka z o.o. Rafała Brzoskę w okresie od dnia 18 grudnia, bo wtedy 18 grudnia 2013 roku podpisano umowy, do co najmniej 18 lutego 2016 roku, bo jeszcze 18 lutego 2016 roku mnie PGP i InPost doręczyły przesyłkę listową poleconą umyślnie przestępstwa z artykułu 296 paragraf 1 i paragraf 2 kk, wyrządzenie Skarbowi Państwa, sądom powszechnym, prokuratorom. I tutaj rzeczywiście trzeba by ustalić nie tyle dla Skarbu Państwa globalnie, tylko dla każdego sądu, dla każdej prokuratury, o co będę wnioskował. Szkody majątkowej w znacznych, przekraczających 200 tysięcy złotych rozmiarach, I wniosek o sprawdzenie, czy aby nie doszło również do popełnienia przestępstwa z artykułu 296 paragraf 3 kodeksu karnego, zatem wyrządzenie sądom, poszczególnym prokuratorom szkody majątkowej w wielkich rozmiarach przekraczających 1 milion złotych. Otrzymałem to oto wezwanie z terminem stawiennictwa 30 kwietnia 2025 roku, ale podano, że jestem wzywany celem przesłuchania, autor pan posterunkowy Kamil Wóz, celem przesłuchania w charakterze świadka w związku ze złożonym pisemnie zawiadomieniem z dnia 31 marca 2025 roku dotyczącym przestępstwa z artykułu 296 paragraf 1, 2, 3 KK, wyrządzenie itd., ale nie podano imienia i nazwiska sprawcy. Wobec tego, wyszedłszy z założenia, że autor wezwania chroni wizerunek wskazanego przeze mnie sprawcy, tym oto pismem z 22 kwietnia 2025 roku skierowanym do autora wezwania i do jego przełożonego złożyłem wniosek o wyłączenie pana posterunkowego Kamila Wusa od rozpoznawania sprawy, a jednocześnie usprawiedliwienie niestawiennictwa we wskazanym terminie, to znaczy 30 kwietnia. I otrzymałem to oto wezwanie sporządzone 11 maja, termin dnia 16 czerwca i tutaj już jest prawidłowo. Wzywa się pana do osobistego stawiennictwa 16 czerwca 2025 roku o godzinie 16:00 w Komisariacie Policji 4 w Krakowie w pokoju numer 40 celem przesłuchania w charakterze świadka w związku ze złożonym pisemnie zawiadomieniem z dnia 31 marca 2025 roku. Dotyczy przestępstw z artykułu 296 paragraf 1 i paragraf 2 KK. Zatem tutaj już nie jest podane to, co było w tym, że również paragraf 3 KK. Wyrządzenie znacznej szkody na rzecz Skarbu Państwa przez pana Rafała Brzoskę w okresie od dnia 18 grudnia 2013 roku do co najmniej 18 lutego 2016 roku. Ponieważ to wezwanie zostało sporządzone prawidłowo, co oczywiste, stawię się 16 czerwca, to poniedziałek o godzinie 16. Skierowałem wszak do autora wezwania, pana posterunkowego Kamila Wusa, to oto pismo z 9 czerwca, którym złożyłem wniosek o rejestrowanie przebiegu czynności przesłuchiwania mnie za pomocą urządzenia rejestrującego obraz i dźwięk. Wniosek o nadanie mi w sprawie statusu pokrzywdzonego przez organ, który będzie rozpoznawał to zawiadomienie i zawiadomienie, że po zakończeniu czynności przesłuchania mnie w dniu 16 czerwca poproszę o wydanie mi protokołu z przesłuchania mnie z pieczęcią Komisariatu Policji 4 w Krakowie, poświadczającą za zgodność z oryginałem na każdej ze stron. No i pomny moich poprzednich doświadczeń, gdy zdarzało się, że byłem wzywany w jednej sprawie, a przy okazji usiłowano mnie przesłuchać w jakiejś innej sprawie również, złożyłem zawiadomienie, że podczas mojego stawiennictwa w KP4 w Krakowie w dniu 16 czerwca w sprawie do sygnatury Nie wyrażę zgody na przesłuchanie mnie w żadnej innej sprawie, a jeśli zachodziłaby taka potrzeba, to proszę, wnoszę o przygotowanie i wręczenie mi w dniu 16 czerwca prawidłowo w oparciu o prawo określone w artykule 129 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego sporządzone wezwanie. I teraz, proszę Państwa, szybciutko przepisy prawa, artykuł 296 KK. Kto będąc obowiązany na podstawie przepisu ustawy, decyzji właściwego organu lub umowy do zajmowania się sprawami majątkowymi lub działalnością gospodarczą osoby fizycznej, prawnej albo jednostki organizacyjnej nie mającej osobowości prawnej przez nadużycie udzielonych mu uprawnień lub niedopełnienie ciążącego na nim obowiązku wyrządza jej znaczną szkodę majątkową, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Paragraf 2. Jeżeli sprawca przestępstwa określonego w paragrafie 1 lub 1a działa w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do 8 lat. No i tutaj nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości, że sprawca, a sprawcą był szef firmy, pan Brzoska, działał w celu osiągnięcia korzyści majątkowej. Co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. No i jeszcze paragraf 3, co do którego wnosiłem o zbadanie, czy zachodzą również okoliczności uzasadniające przedstawienie zarzutu z tego paragrafu. Jeżeli sprawca przestępstwa określonego w paragrafie 1 lub 2 wyrządza szkodę majątkową w wielkich rozmiarach, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat 10. Proszę Państwa, przepisy prawa, co to jest znaczna szkoda, co to jest szkoda w wielkich rozmiarach, to wcale nie są takie wielkie kwoty. Artykuł 115 paragraf 5 Kodeksu Karnego. Mieniem znacznej wartości jest mienie, którego wartość w czasie popełnienia czynu zabronionego przekracza 200 tysięcy złotych. Mieniem wielkiej wartości jest mienie, którego wartość w czasie popełnienia czynu zabronionego przekracza 1 milion złotych. Zatem, proszę Państwa, jeśli do najważniejszych skutków tego, że przesyłki listowe polecone, sądowe i prokuratorskie dostarczały wspomniane przeze mnie wcześniej, czy też odbieraliśmy w urzędach pocztowych oddawczych, którymi były kioski ruchu, którymi były sklepy mięsne, z mięsem, z wędlinami, którymi były sklepy z rybami, czyli sklepy rybne i tym podobne, były przewłoki w postępowaniach, sędziowie stawiali się do pracy, prokuratorzy stawiali się do pracy i nie mogli prowadzić działań, bo nie mieli zwrotnych potwierdzeń odbioru. Nie mówiąc, co działo się w przypadkach, gdy ginęły przesyłki. Mnie, jak pamiętam, też zginęła przesyłka i biegałem chyba dwukrotnie i biegałem do centralnej rozdzielni, znaczy biegałem, to już jeździłem tramwajem, bo to był kawał drogi. Zatem całe koszty tego, co zorganizował nam u progu swojej wielkiej biznesowej kariery pan Rafał Brzoska, ponosiły sądy, ponosiły prokuratury i ponosiliśmy my, obywatele Polacy, Oczywiście tych kosztów, które ponosiliśmy my, do tego już nie jesteśmy w stanie ustalić i oczywiście tego nikt nie jest w stanie zbadać. Ale ja sam doskonale wiem, ile mnie to kosztowało. Pomijając w wymiarze finansowym, to ile zdrowia, ile nerwów. Gdy zatem stawię się 16 czerwca w poniedziałek o godzinie 16, to w podsumowaniu zarzutów, które przedstawiłem, poproszę, żeby organa ścigania sprawdziły, jakie straty ponosiły, jakie szkody ponosiły indywidualnie sądy i prokuratury. Z tego powodu, że PGP, która wystartowała w przetargu, nie posiadała wystarczającej liczby swoich placówek pocztowych, że zatrudniła podwykonawców, którzy zatrudnili podwykonawców, a wszystko to w skrócie, to tylko jeden z artykułów przedstawił, jak przed chwilką ja zacytowałem Newsweek, a artykułów na temat funkcjonowania biznesu pana Brzoski było mnóstwo. Powtórzę jeszcze raz, prokuratura, CBA, Urząd Komunikacji Elektronicznej i NIK zajmowały się, bo tak ogromna była skala problemu. Natomiast pan Brzoska był z siebie bardzo zadowolony wtedy. Mówił, że w biznesie na spotkaniu z uczniami technikum, do którego chyba sam wcześniej uczęszczał, gdy był młodzieżą, gdy był młodzieńcem, mówił, że w biznesie trzeba mieć szczęście i w ogóle to on jest perfekcjonistą, nie jest zadowolony z tego, jak to wygląda, bo chciałby, żeby było lepiej, ale winę scedował jakby na pocztę, mówiąc, że on proponował poczcie biznes, żeby poczta przyjmowała jego awizy, ale poczta się nie zgodziła. No, Państwu pozostawiam ocenę takiego stanowiska. Poczta miała wpuścić do siebie biznes pana Brzoski, żeby pan Brzoska mógł zarabiać dzięki Poczcie Polskiej, a Poczta Polska nie realizować swojego biznesu, nie osiągać zysków. Bardzo karkołomne myślenie pana Rafała Brzoski. Dzisiaj deregulatora mocą decyzji, deregulatora ogromnej liczby działań z różnych obszarów aktywności państwa, z nominowania prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska. W jednym z następnych PPP przedstawię Państwu przebieg mojego spotkania 16 czerwca o godzinie 16 z panem posterunkowym Kamilem Wusem, autorem tego wezwania dla mnie na przesłuchanie w sprawie zgłoszonej przeze mnie popełnienia, podejrzenia popełnienia przestępstwa, podejrzenia, niech sprawdzą, przez pana Rafała Brzoskę. Dziękuję Państwu za uwagę.